Czy zastanawialiście się, jaka jest, a jaka może być szkoła?
United for the cause of education.
Interesuje Was, jak rzeczywistość, w której żyjemy, wpływa na to, co dzieje się w szkole i jak szkoła kształtuje świat poza swoimi murami? O tym wszystkim będziemy rozmawiać w podcaście Fundacji Szkoła z Klasą.
Podcast z klasą.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w podcaście Fundacji Szkoła z Klasą. Nazywam się Izabela Meyza i dzisiaj zapraszam na rozmowę z Zorianą Tiumencewą. Zoriana jest psycholożką, pedagożką i trenerką treningu umiejętności społecznych i na co dzień pracuje z dziećmi ukraińskimi w polskich szkołach. Będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, z czym się borykają dzieci ukraińskie, jak można je wesprzeć, ale też zadamy sobie pytanie, czy w ogóle taka kategoria i taka grupa jak dzieci ukraińskie to jest dobra kategoria, żeby się nią posługiwać, bo każde dziecko jest wyjątkowe. Zoriana, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jesteś praktyczką.
Jestem.
Jesteś praktyczką, spotykasz się z rodzicami, z dziećmi, z nauczycielami, więc zaczęłabym od pytania praktycznego. Jeśli możesz, podziel się z nami, z czym przychodzą do ciebie dzieci i rodzice ukraińscy? Z jakimi wyzwaniami, z jakimi problemami?
Powiem tak, że dzieci ukraińscy na początku, jak tylko zaczynałam pracę jako praktyczka, tak, to nie przychodzili wcale, bały się bardzo. I tu był taki kłopot, że czekałam, prosiłam, błagałam nawet czasami, żeby móc z nimi porozmawiać, bo taki był opór, tak, na rozmowę z psychologiem, taki strach, dlaczego tam mam iść i co mam powiedzieć, tak? Najbardziej to było w takim temacie, kiedy tylko zaczęła się wojna i jak zaczęliśmy chodzić z psychologami po szkołach, tak, czy przedszkoli, tak, no to było ciężko dotrzeć. Ale przez 3 lata, których już mamy ten projekt Mobilny Psycholog w języku ukraińskim, tak, to widzimy bardzo dużą zmianę. Dzieci same przychodzą, prawda, ale mają bardzo dużo wyzwań. Najpierw przychodzą z tym, że nie mogą sobie poradzić z emocjami, z trudnymi emocjami, nie mogą poradzić sobie z barierą językową, nie mogą nawiązać kontakty z rówieśnikami, albo nie rozumieją, czego potrzebują od nich dorośli. Albo to, dlaczego mama albo ktoś z opiekunów ma jakieś do nich takie pretensje czy oczekiwania jakieś trochę inne, aniż oni rozumieją i chcą być, tak? Więc tu powiem, że jest bardzo dużo wyzwań.
Ale wiesz co, jak cię słucham, to myślę sobie, że to są normalne wyzwania nastolatków.
Że w ogóle nastolatek czy dziecko czasem nie wie, czego od niego chce dorosły, albo nie potrafi sobie poradzić z emocjami, bo to jest czas dużej zmiany i burzy hormonalnej.
Mhm.
Czy ty widzisz jakąś różnicę? Czy to wynika właśnie z, nie wiem, z traumy wojennej, czy to jest taki etap po prostu nastoletni rozwojowy?
Powiem ci, że to nie tylko nastolatki, tak? Nawet młodsze dzieci tak przechodzą. Najbardziej jak mówię o tych trudnych emocjach, to też ukrywają się tam stres, strach taki, tak? Więc to, co się dzieje u nich w środku, to tylko takie na zewnątrz oni pokazują to, co czują, tak? Albo to, co chcą powiedzieć, tak? Żeby nawiązać kontakt, żeby jakoś zacząć o czymś rozmawiać. Jeżeli w trakcie rozmowy wychodzi tak, że dziecko ma trudności całkiem inne, to pracujemy z tą potrzebą dziecka, tak? Najczęściej jest tak, że dziecko przyjechało tutaj do Polski 3 lata temu i nie pokazywało tego, co było, co się działo u niego na początku, tak? No jakby tych 3 lata temu, tak? Było na przykład spokojne, nie wyzywało jakichś takich wątpliwości, tak się mówi po polsku. I oni jako nauczyciele, jako wychowawczyni też nie zauważali, że coś się dzieje, tak? Ale jednak w trakcie roku szkolnego za ten czas dziecko, które skończyło trzecią klasę, przeszło do czwartej, zaczęły się bardzo duże problemy. Na początku my pracowaliśmy z tym, że jest bardziej taka zamknięta ta dziewczynka, tak? Ale ona jednak potrzebowała innego wsparcia. Wyjaśniło się, że w czwartej klasie ona się bardzo boi ludzi. Ona boi się przestrzeni dużej, boi się, kiedy ktoś jej otacza, tak? Albo ma taki strach.
I to wynikało z tej zmiany, z tego przejścia z klas 1-3, które mają inną dynamikę, do klasy czwartej.
Tak. Pomyśleliśmy sobie, że może to taki, wiesz, moment, taki czas, bo oczywiście, że to są trudne czasy, prawda? Jak dzieci z trzeciej klasy idą czwartą, gdzie już inne nauczyciele, gdzie trzeba zmieniać salę. A tu już wyszło tak, że to był taki moment, gdzie dziewczynka powiedziała, i tak też była rozmowa z mamą, że oni jak wyjeżdżali z Ukrainy, to jechali, gdzie bardzo było taki tłum ludzi był. Bardzo mocny tłum ludzi, tak? I ona zaczęła się wtedy bać, zamknęła się bardzo. Nie mówiła to na głos, tak? Nie mówiła to mamie, bo martwiła się, że mama będzie mówić jej, że nic strasznego, że musimy iść i w taki sposób, tak? Ale jednak w czwartej klasie wszystko wyszło, tak? Wyszło to, że ona ma strach, ma lęk i to oceniam jako taki PTSD, bo to, co ona teraz czuje, to tego nie czuła wcześniej. Ona nie była taka w Ukrainie, była otwartym dzieckiem, radziła sobie, miała dużo koleżanek, a teraz woli jedną, i która by ją tak bardziej opiekowała, nie? Żeby chodziła z nią.
Okej, czyli mówisz o takiej uważności na to, że te szkolne wydarzenia, czy w ogóle życiowe teraz, mogą przypominać dzieciom jakieś traumy, tak?
Mhm.
Jakieś sytuacje, z którymi się borykały i wtedy pojawiają się trudności.
Tak, tak. Jak najbardziej.
Ja bym cię chciała dopytać, bo ty jesteś psycholożką i specjalistką w temacie, ale co możemy my, pedagodzy, ale też osoby, które spotykają się z dziećmi, także z doświadczeniem wojennym, jak możemy im pomóc otwierać się, mówić o tym?
Mhm.
Mówiłaś, że na początku też miałaś ten problem, tak?
Mhm.
Że dzieci nie chciały się otwierać.
Tak, tak, tak.
Co robić, a czego nie robić? Jak widzę, że dziecko ma trudności, no właśnie, czy raczej tak na siłę pchać?
Mhm.
Wiem, że nie na siłę pchać, <laughs> więc to nie jest to, ale spotykam się czasem z taką bezradnością, że widzę, że dziecko cierpi, a jednocześnie nie zawsze mam kompetencje jako nauczycielka psychologiczne, więc nie wiem, na ile głęboko wchodzić.
<laughs> Tak, teraz. Mhm. Mhm. Mhm.
Powiedz, co radzisz jak nauczycielom, nauczycielkom?
Raczej dzieci z Ukrainy, oni potrzebują dużego zaufania. Oni potrzebują czasu. Czasami jest tak, że zauważają na przykład, że będzie trudno rozmawiać z kimś dorosłym, tak? Mogę się nie otworzyć, mogę nie chcieć podejść, mogę nie powiedzieć nic, tak?
I to wcale nie oznacza, że ja robię coś źle, może jako nauczycielka, tylko to nie jest jeszcze dobry czas, to nie jest dobry moment.
Tak, tak, tak. Tak, to prawda, więc oni potrzebują tego czasu, trzeba im po prostu jego dać, tak? Żeby oni zaufali, że zrozumiecie ich, tak? Najbardziej oni się boją, że nie zrozumieją przez barierę językową. Nawet tych 3 lata, których oni są, oni tak naprawdę tylko w szkołach posługują się polskim językiem, a w domach mówią w swoim ojczystym języku, tak? Z rówieśnikami najbardziej też mówią po swojemu, w swoich językach, bo widzę takie zgrupowanie dzieci ukraińskie i dzieci polskie, tak? Też mówisz o tym, że nie wiesz, czy dzielić, tak, dzieci ukraińskie, dzieci polskie, tak? No w tej teraz, w tym czasie, o którym mówię, to raczej tak zrobimy, przez to, że w szkole oni naprawdę grupują się w takie małe grupki, z którym się dobrze znają i gdzie mogą czuć się bezpiecznie.
I co wtedy robić? Bo to jest takie wyzwanie, o którym ja słyszę od nauczycieli, że jest mała grupka dzieci ukraińskich, która się trzyma z boku i wszelkie propozycje integracji, zrobienia czegoś razem spotykają się z odmową.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
Co radzisz? Co robić w takiej sytuacji?
No jak teraz powiedziałaś o tej integracji, tak? Właśnie chciałam powiedzieć, że najbardziej by pomogły takie integracje, ale w sposób trochę inny. To znaczy, że na przykład zaproponować, żeby zrobili jakiś projekt razem, ale to by było tak, że na przykład polskie dzieci opowiadają o czymś, co się odbywa w Polsce, a ukraińskie dzieci, co się odbywa w Ukrainie. Więc pokazać im, że mamy różne bardzo ciekawe rzeczy, tak? I w Polsce są, i w Ukrainie. Więc to też mogę ich zgrupować. Mogą powiedzieć, o, u nas coś jest jednakowe, coś fajne, tak?
Albo mogą powiedzieć, no słuchaj, różnimy się tym i tym. To też bardzo ważne, nawet teraz jak przed świętami albo po świętach, tak, przed Wielkanocą zrobić takie warsztaty, jak u was świętują, tak, Wielkanoc, a jak u nas. Więc coś takiego, co by mogło ich zgrupować. Najbardziej też polecam, jeżeli by była taka możliwość, żeby w szkołach były treningi umiejętności społecznych, to oni na pewno by trochę więcej zgrupowali tych dzieci, trochę bardziej. To nie musi być taka mała grupka, tak? To może być nawet cała klasa brać udział w takim treningu.
To znaczy wszystkie dzieci, niezależnie od narodowości.
Tak, niezależnie od narodowości, więc poradzić sobie z tymi emocjami, z konfliktami, jak rozmawiać z innymi i to by najbardziej też im pomogło.
Mhm.
To, co ja widzę, tak, to jeszcze różne takie przesiadki na przykład. Na lekcjach oni też siadają razem przy swoich grupkach, tak? Warto, żeby nauczyciel może stosował jakąś taką zabawę, gdzie będą wyciągali na przykład, losowali imię jakiejś osoby, z kim będą siedzieć, tak? Żeby robić to w taki sposób, żeby te dzieci jakoś chociaż trochę mieli taką styczność ze sobą, tak? Albo na zajęciach robić bardziej indywidualne jakieś zadania, żeby każdy sam wykonywał, a takie grupowe, małe grupki robić, większe, więc to też zależy od tego, jak to się zrobi. No, ale również zachęcam wychowawczyni na takiej godziny wychowawczej robić jakieś takie, trochę odchodzić od tego planu, który mają. Wiem, że czasami są trudno od tego odejść, ale planu lekcji, tak, albo tak, to prawda.
Od tego planu lekcji, tak? Podstawy programowej robienia zadań. Mhm.
Warto robić takie różne zabawy razem. Na przykład jest taka gra koło i to znaczy, że dzieci siadają naprzeciwko siebie w kole, tak? Więc tworzą dwa koła, patrzą na siebie i mogą być tak i zewnętrzne koło, tak.
Czy jest wewnętrzne koło, tak? Odwrócone na zewnątrz i zewnętrzne do środka, że stworzą się pary.
Do środka, tak. I, tak, racja.
Mhm.
I wtedy nauczyciel może powiedzieć, że teraz porozmawiajcie na przykład, kto co najbardziej lubi. I najpierw zaczyna na przykład koło wewnętrzne, a później zewnętrzne, tak, opowiadać. I za chwilkę, kiedy skończą to opowiadać, przesiadają się o jedno krzesło. Na przykład koło zewnętrzne siedzi, a wewnętrzne przesiada się w prawo o jedno krzesło. Tak? I znowu inne pytania. Coś, co by ich bardziej tak, jakby to powiedzieć, przyciągnęło bliżej do siebie, tak może czymś się zainteresowali, coś, co by im po prostu dało takiej, jakby to powiedzieć, wiem jak to po ukraińsku, wiesz, <laughs>
To powiedz po ukraińsku, powiedz.
taki posztuch, tak, jakby, żeby nawiązać taką relację ze sobą.
<laughs>
O, może tak powiem. No tak.
A chciałam cię jeszcze dopytać, czy ty widzisz różnicę w tym, co przeżywają starsze i młodsze dzieci? Ponieważ nasi słuchacze to są nauczyciele i nauczycielki uczący od pierwszych klas szkoły podstawowej aż do szkół średnich. Więc czy jakoś widzisz różnicę w tej dynamice też przeżywania przeżyć wojennych, radzenia sobie z emocjami między młodszymi i starszymi?
Mhm. Jednak tak, Młodsze dzieci, oni bardziej otwarte i mówią wprost o tym, co się dzieje, tak? Starsze dzieci już trochę po innemu myślą, więc oni bardzo dużo starają się ukryć od innej osoby albo nawet od siebie czasami, tak? Że nic strasznego się nie dzieje, wszystko jest okej, a tak naprawdę dziecko zamyka się w domu i nie integruje się, nie wychodzi na przykład. Po lekcjach przychodzi do domu i tylko na przykład gra, tak? Albo siedzi i pisze tylko z znajomymi, których zostawiło w Ukrainie. Więc tu jest tak, że dzieci młodsze, one bardziej otwarte, bardziej pokazują to, co czują i mówią o tym. A starsze jednak mają taką barierę, żeby zatrzymać i raczej o tym nie mówić, tak? Albo nie myśleć o tym. Mogę też powiedzieć taki przykład. Na konsultacji była dziewczynka, ona dopiero od września poszła do szkoły polskiej, bo wcześniej uczyła się w ukraińskiej szkole i to była online szkoła, tak? I teraz przyszła ona do szkoły, zaczął się wrzesień, tak? Nie mogła się odnaleźć. Zaczęli nauczycieli jakby zgłaszać to, że dziewczynka źle się czuje, tak? Oni nie wiedzą, o co chodzi tak naprawdę, ale nie mogę sobie poradzić z emocjami. No i kiedy ja zaprosiłam ją na rozmowę, ona powiedziała, że ona taka w sumie jest, ona nawet się nie zastanawia, dlaczego to płacze, czy dlaczego nie radzi sobie z jakąś trudną emocją. Jak pytam jej, czy wcześniej coś takiego miałaś, ona mówi nie, bo wcześniej ja byłam sama i raczej z takiej małej miejscowości, gdzie mało dzieci, a teraz ja nie radzę sobie z emocjami i mówię, że nawet nigdy się nie zastanawiałam, dlaczego, tak? Więc to było tak, że po kilku konsultacjach dopiero doszliśmy do tego, że naprawdę ma trudności, bo ona twierdziła, że nie, że ona sobie dobrze radzi, tak? I na tych konsultacjach było tak, że ona, kiedy ja coś jej zadawałam, jakieś pytania, to ona zaczynała się śmiać. Wiesz, ten taki śmiech, taki nieprosty, taki daleki, nie? Tak by może powiedziałam.
Taki dystans, tak?
Tak, tak. Więc i ona się długo zastanawiała, co ma powiedzieć. Jeżeli mówiąc o dzieci młodszych, to jest całkiem inaczej. Dziecko młodsze, ono idzie wprost pytać, ono się nie wstydzi, tak? Bo starsze już taki mają trochę wstyd i nie wiedzą, czy mogą to powiedzieć, czy nie, bo się boją, co wtedy będzie, jakie konsekwencje ponoszą. A młodsze raczej mówią wszystko jak jest, wprost. Jeżeli coś nie pasuje, też mówią, tak? Jeżeli coś się dzieje też, jeżeli trzeba wyrazić jakąś emocję, wyrażają go, czy tą złość, czy ten smutek, czy tą radość. Ale najbardziej boli to, że dzieci starsze mają barierę językową przez to, że się boją ocenienia, że ich będą oceniać i że nie zrozumieją do końca.
Tak?
Ojej, to jest taki uniwersalny lęk, że przychodzę do kogoś ze swoim bólem, ze swoim smutkiem, a ktoś będzie mnie oceniał, że jestem taka, siaka czy owaka.
Tak, tak.
Taki uniwersalny i dziecięcy, i dorosły, prawda?
Tak, to prawda.
Bo jak otwieramy siebie przed kimś i mówimy o tym, co nas trudne, to chcemy być przyjęci, a nie ocenieni. No dobrze, ale to co ja jako nauczycielka, to co ja mogłabym zrobić, jak widzę, że jakiemuś dziecku w mojej klasie jest trudno.
Mhm. Mhm.
Na przykład widzę, że staje się przygaszone, czy zaczyna się zachowywać jakoś inaczej i mam taką hipotezę, że pod tym może być jakiś trud.
Mhm.
Co zrobić? Podejść, porozmawiać, czy zostawić to, czy właśnie odezwać się do psychologa, do specjalisty?
Mhm. Mhm.
Co radzisz?
Najbardziej by rekomendowałam właśnie wsparcie psychologiczne, bo często jest tak, że chcąc pomóc dziecku, jeżeli nie jesteśmy psychologami, jesteśmy nauczycielami, też inaczej trochę widzimy, inaczej zachowujemy się, inaczej chcemy pomóc temu dziecku, tak? I czasami jest tak, że możemy niechcący tak skrzywdzić to dziecko jeszcze bardziej, tak? Warto po prostu od razu zwrócić się albo do pedagoga szkolnego, albo do psychologa. Również są różne fundacje, które preferują pomoc. Teraz oczywiście bardzo, bardzo mniej, jak było na początku, tak? Takich zorganizowanych grup albo organizacji, które proponują wsparcie dla ukraińskich dzieci. Coraz mniej naprawdę, ale to by dało im trochę takiego zrozumienia, że naprawdę chcemy wam pomóc, tak? I próbować różnymi sposobami dotrzeć do nich. To nie znaczy, że oceniać, tak? Czy nie znaczy, że oczekiwać od nich, że od razu przyjmą to wsparcie, tak? Albo tą pomoc. Dać im możliwość, tak jak mówiłam na początku, tak? Takiego czasu, takiego zrozumienia. Często też zgłaszać rodzicom, co się dzieje. Można to pisać na Librusie, tak? A może spotkać w szkole, może zaprosić na takie spotkanie.
No właśnie, bo dopytam cię jeszcze o tą współpracę z rodzicami.
Hmm? Mhm.
Czy ty masz w tym doświadczenia i czy masz też jakieś rekomendacje, jak można pracować z rodzicami dzieci ukraińskich?
Tak. Tak, tak, tak. Tak, oczywiście. Tak jak doszliśmy do tego tematu, to jak najbardziej. Jeżeli widzi nauczyciel, że jest problem, że dziecko bardzo trudno sobie radzi, tak? Czy w edukacji, czy z emocjami, tak? Czy psychicznie. No jakby tutaj chodzi o to, że w różnych sytuacjach może coś się dziać. Bardziej zapraszać rodziców ukraińskich na rozmowę, bo często mówią nauczyciele, że rodzice ukraińscy nie chcą przychodzić, albo nie zadają pytania, albo nie interesują się dziećmi.
Oni chcą, ale oni nie potrafią do końca wyrazić to, co chcieliby powiedzieć, tak? Przez tą barierę językowa.
Czyli to jest bariera językowa znowu.
Jednak mówimy sobie, że dobrze, są ludzie, którzy 3 lata tutaj, tak? Są dorośli, oni też pracują, ale najczęściej jest tak, że w Polsce bardzo dużo organizacji, które pracują, też mają nabór ludzi w języku ukraińskim albo w języku rosyjskim, tak? I te ludzie też kontaktują na co dzień, tylko w swoim języku. Tylko gdzieś jak wychodzą tak do sklepu coś powiedzieć, tak? Już mniej styczności mają z tym.
A jak jeszcze mają rozmawiać o psychologii, o rozwoju dzieci, to są też skomplikowane sprawy językowo.
Skomplikowane sprawy też się różnią, tak? Bo w Ukrainie trochę inaczej wygląda taki system jak w Polsce, takiego wsparcia dla dziecka czy dla nauczyciela jak w Polsce, tak? I też oni nie wiedzą, oni nie mają żadnej wiedzy, jak tak naprawdę funkcjonuje szkoła w Polsce. I często jak przychodzi mama na konsultację, ja jej pytam, czy ona wie, jak przechodzi życie jej dziecka w szkole. Co się dzieje, jakie ma przerwy, ile te przerwy trwają, tak? Czy czego się uczy? I najczęściej mówią rodzice, że nie. Ja mówię, dlaczego? Oni mówią, że my nie rozumiemy. Jak dziecko mi coś powie, ja jestem w jakimś takiej mgłę, bo nie rozumiem, dlaczego jest coś innego, tak? Nie mogę swojej głowy poukładać, że jakoś inaczej może być, aniż w ukraińskiej szkole, tak? Chociaż rozumiem, że trochę się różnimy, tak? I kulturowo, i emocjonalnie też, tak? I te rodzice, oni potrzebują takiego ciągłego wsparcia od nauczycieli. Wiem też, że nauczycielom ciężko. I nie ukrywam tego i widzę to i bardzo współczuję im, że tak jest, tak? No bo wiadomo, że edukacja potrzebuje ciągle takiego rozwoju, takiej zmiany, żeby właśnie nie tylko ukraińskich dzieci, ale innych narodowości dzieci też wesprzeć jakoś. Ale nauczyciele nie mają tej wiedzy, jak pracować z dziećmi z innych krajów. I tutaj chciałabym może zwrócić się o taką potrzebę, może by każdy w swojej szkole zwrócił się o taką potrzebę, żeby zrobić takie warsztaty, jak pracować z dziećmi, które przyjechali do Polski, tak? Najbardziej, żeby to były takie praktyczne warsztaty, żeby otrzymali wiedzę i mogły jej później stosować z dziećmi, bo widzimy, że tak naprawdę w klasach jest, że nawet do połowy uczniów mogą być z Ukrainy, tak? Albo nie tylko z Ukrainy. Może być grupy łączone, tak? Mam styczność z klasą, gdzie są dzieci z Gruzji, gdzie ze Stanów przyjechali też, gdzie są dzieci z Ukrainy, z Czechii.
Więc bardzo dużo narodowości i to w jednej klasie i polskie dzieci, tak? Więc tam jest naprawdę bardzo trudna sytuacja, bo każdy trochę inaczej rozumie świat, tak?
Tak, i też dobrze, że mówisz o tym wsparciu.
I postrzega.
Ja bym jeszcze chciała zaapelować do naszych nauczycieli, żeby też mieli do siebie taką empatię.
Tak, racja.
To znaczy to, co mówiłaś wcześniej, jeśli staram się, a dziecko mówi nie, nie chcę z tobą rozmawiać, to niekoniecznie jest moja wina. To może być tak, że dziecko jest niegotowe na to, więc warto tego wsparcia rzeczywiście szukać, bo dużo spadło na nauczycieli, a polska szkoła rzeczywiście przez ostatnie lata stała się wielokulturowa.
Tak, to prawda.
I to jest fakt. To jest fakt, z którym uczymy się ciągle sobie radzić i to wsparcie jest rzeczywiście potrzebne. Zoriana, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę i za tę pracę, którą wykonujesz w szkołach w kierunku integracji i wspierania dzieci. Dziękuję Państwu i do zobaczenia w kolejnych podcastach.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Podcast z klasą.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Fundacji Szkoła z Klasą. Więcej o nas możecie dowiedzieć się na www.szkołasklasą.org.pl bez polskich znaków. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
W szkołach w kierunku integracji i wspierania dzieci. Dziękuję Państwu i do zobaczenia w kolejnych podcastach.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Podcast z klasą.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Fundacji Szkoła z Klasą. Więcej o nas możecie dowiedzieć się na www.szkołasklasą.org.pl bez polskich znaków. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.